Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ten filmik ogólnie będzie na dwóch kanałach, na kanale Kuba Oficjal i na moim, a więc wpadajcie na oba kanały. No to dzisiaj nagramy, gdzie spalamy to mleko szkolne jest. Tutaj sprawdźcie sobie zawartość. Kod kreskowy gdzieś będzie, nie przybliżaj. Tutaj będzie, jest kod kreskowy, skanujcie sobie. No i dzisiaj sobie weźmiemy i sfajczymy to dezodorantem. Mogliście ogólnie widzieć już kilka filmików. Okej, no to spalamy to. Ogólnie to fajnie się spala, jeszcze nic się nie dzieje, ale to tylko kwestia czasu. A kredka się trochę powoli zaczyna podpalać. Dosyć ciepłe to jest. O, mleko zaczęło wyciekać od góry. Mogę pokażę w górę. Ogólnie tak to mniej więcej wygląda. Dobra. A to jeszcze raz. Ale dezodorant mi się skończył. Kurde. Myślę, że to będzie na koniec tyle tego nagrania. Ogólnie to jeszcze możemy trochę popodniecać. Ara, chuje. Myślę, że wszystkośmy wyczerpali. Ogólnie to wzięło i się stopiła nakrętka. Może nam się uda trochę wylać mleka. O, jest tutaj nasze gorące mleko. Oddal trochę, żeby było widać gdzieś jak się oddala. Mniej więcej tak to wygląda. Nieźle wali to. I... Fu. Sobie wyobrażajcie, jak pachnie spalone mleko. Może nam się uda jeszcze trochę podpalić. Kurwa mać. Ty, zobacz! Się nam podpalało to. Kurwa, to się przez chwilę paliło. Ja pierdziu. To się przez chwilę paliło. No to skupmy się na tym. Mniej więcej to tak wygląda. Nieźle wali. Gorące pewnie sprawdzę to. No nie jest jeszcze gorące, jak myślałem. No to widzimy się w kolejnym odcinku na naszym kanale, to znaczy na moim kanale. Na kanał Kuby rzadko się wrzucają filmy, ale się wrzucają. Rzadko bardzo. Wpadajcie, dajcie mu suba, mi też dajcie suba. Mi się wydaje, że już to będziemy ten filmik kończyć. Ogólnie jako tak to nagrywaliśmy koło galerii. W takim miejscu mniej więcej. Tam jest pętla Chamińskiego. A to jest Galeria Bronowice. A tu są nasze dezodoranty. Przyjechaliśmy ogólnie na rowerach.
O, będzie widać to teraz. O, widzicie? Mój rowerometr i Maxim. No to widzimy się w kolejnym odcinku na naszym kanale. Piona.